No to tak na dzień dobry, żebyśmy mieli jasność. Ten cały Netflixowy serial o Edzie Geinie to jest w dużej mierze fikcja literacka. Prawda jest taka, że o tym całym słynnym rzeźniku wiadomo tyle, co kot napłakał, a więcej jest domysłów i legend niż twardych faktów. Tylko że twórcy mieli to w tak głębokim poważaniu, że z uśmiechem na ustach karmili nas scenami, które albo nigdy się nie wydarzyły, albo nie ma na nie żadnego papieru. Dlatego na potrzeby dzisiejszego odcinka wyciągnąłem kilka takich smaczków, o których warto wiedzieć, żeby nie wyjść na idiotę na imprezie. Zacznijmy od naprawdę absurdalnej rzeczy, a mianowicie, że nasz wiejski psychopata, przyszły król tapicerstwa ze skóry sąsiada, swoje natchnienie do zbrodni czerpał ze zdjęć zwłok z obozów koncentracyjnych i komiksów o Ilzie Koch. Ta kobieta, która została oskarżona o tortury i mordy, nigdy nie miała nic wspólnego z Edem Geinem. Nie ma absolutnie żadnych dowodów, że on w ogóle wiedział o jej istnieniu, czy był nią zainspirowany. Kobieta zmarła w niemieckim więzieniu w sześćdziesiątym siódmym, kiedy Ed już od dekady siedział zamknięty w psychiatryku. Ich drogi mogły się skrzyżować co najwyżej w zaświatach, ale scenarzyści widać uznali, że co tam fakty, byle się klikało. I oczywiście całe te potwory na Netflixie to wiadomo, że to trochę naginają rzeczywistość, choć mam wrażenie, że z sezonu na sezon jest coraz gorzej. Mówiąc krótko, czysta fantazja dla dramatycznego efektu. W serialu mamy scenę jak z rasowego dramatu rodzinnego. Henry, brat naszego tytułowego rzeźnika, ma czelność zasugerować, że ich mamusia ma na Edzia, delikatnie mówiąc, niezbyt zdrowy wpływ. No i co zrobił nasz Ed? No bierze kawał drewna i rysuje bratu z tyłu głowy dziurę, a potem aranżuje pożar, żeby zatuszować całą tę rodzinną sprzeczkę. I teraz najlepsze, bo w tej totalnej fikcji może jednak tkwić ziarno prawdy. Oficjalnie Henry zginął w pożarze, nieszczęśliwy wypadek, udusił się dymem, dziękuję, do widzenia. Ale tu diabeł zaczyna szeptać do ucha, no bo po pierwsze, kto tak sprytnie odnalazł zwłoki w pogorzelisku? Ano właśnie Ed Gein. Po drugie, podobno ciało Henry'ego miało na głowie dziwne sińce, jakby ktoś mu jednak przyłożył czymś tępym. Tyle, że w tamtych czasach nikt nie wpadł na genialny pomysł, żeby zrobić autopsję. No bo po co drążyć temat, skoro jest ładna, prosta historia o wypadku. Dopiero po latach, jak wyszło na jaw, jakie hobby Ed Gein pielęgnuje w swojej stodole, ludzie zaczęli łączyć kropki. Więc czy go zabił, czy nie, naprawdę trudno powiedzieć, ale Netflix, wiadomo, wziął wersję bardziej filmową, no bo kto by chciał oglądać dramat o tym, jak dwóch braci nieudolnie gasi pożar. Przy tym serialu telenowele z Wenezueli wyglądają jak dokumenty B B C, no bo przypomnijmy, że Geinowi udowodniono tylko dwa morderstwa, więc nie, przynajmniej teoretycznie, nie zabił tylu osób, ile zabił w tym serialu. Natomiast prawdą jest, że jedną z tych ofiar była oczywiście Bernice Worden, która w serialu, co ciekawe, była jego kochanką. I tutaj robi się już troszkę niezręcznie. Scenarzyści stwierdzili, że historia o gościu robiącym sobie miski z czaszek jest chyba zbyt mało pikantna, więc dopisali mu gorący romans z dużo starszą panią, którą zresztą na końcu z zimną krwią wiadomo co. Bernice Worden istniała. Owszem, była właścicielką sklepu i jedną z jego dwóch potwierdzonych ofiar. Nie było jednak, na pewno nie potwierdzono, żadnego romansu, żadnego podsycenia obsesji, żadnej chorej miłości.
Policja wpadła na jego trop nie przez jakiś romantyczny prezent, tylko przez najbardziej prozaiczną rzecz na świecie, czyli paragon. Zwykły, nudny kwit potwierdzający, że był w jej sklepie jako ostatni klient. Ale wiecie, no sam paragon w filmie wygląda trochę średnio, a romans z przyszłą ofiarą, która jeszcze akceptuje jego dewiację, no to to się bardziej sprzedaje. I to jest ten moment, w którym scenarzysta musiał sobie chyba pomyśleć, fakty są nudne, dopiszmy mu love story, <laughs> nikt się nie zorientuje. No i w sumie miał rację. Wyobraźcie sobie tę scenę. Na wolności grasuje przerażający Ted Bundy, a zdesperowane F B I, drapiąc się po głowach, idzie po radę do kogo? No do naszego Eda Geina. No niestety, rzeczywistość jest jednak nieco inna niż w serialu. Czy Gein pomógł złapać Bundy'ego? No pewnie, że nie. Bundy owszem, mógł studiować przypadki starych wyjadaczy, w tym Geina, ale na tym ich związek się kończy. Cała ta scena współpracy ze śledczymi to był w serialu wytwór chorej wyobraźni. Mały, nieistotny szczegół, który scenarzystom jakoś umknął, to że Ted Bundy szalał w latach siedemdziesiątych, kiedy nasz rzeźnik już wtedy od dobrych lat siedział zamknięty w psychiatryku i prawdopodobnie jego największym zmartwieniem było to, czy na obiad znowu będzie galareta. Nie ma absolutnie żadnych dowodów, żeby jakikolwiek policjant czy agent konsultował z nim jakąkolwiek sprawę. Nawet ci przedstawieni na ekranie hitu Netflixa są nie wiadomo kim i skąd się wzięli. To jest czysty mit popkulturowy, zwyczajnie atrakcyjny, bo łączy dwie legendy zła w jedną opowieść. Oglądając odcinki można dojść do wniosku, że bohater tej historii był nekrofilem i kanibalem. Jeśli chodzi o to pierwsze, to Ed Gein na pytanie, czy bawił się w Romeo ze świeżo wyciągniętymi z ziemi kobietami, zaprzeczał, mówiąc, że nigdy w życiu, bo odrzucał go smród tych zwłok i nieprzyjemny zapach. Jeśli chodzi zaś o kanibalizm, to i tutaj nigdy nie udowodniono, że robił sobie tatara z sąsiadki, no bo jego obsesja była, jak to mówią mądrzy ludzie, wizualna i rytualna, a nie kulinarna. No ale żeby nie było, że to był jakiś grzeczny chłopak, no bo akurat prawdą jest, że po śmierci swojej matki Ed Gein włączał tryb nocnego krecika i ruszał na cmentarze, gdzie z uporem maniaka odkopywał groby kobiet, które przypominały mu jego ukochaną rodzicielkę. Ciekawostka jest taka, że z tych części ciał nie robił sobie jednak kolacji, tylko meble i ubrania. W jego domu znaleziono miski z czaszek, abażury ze skóry, a na deser hit kolekcji wiosna-zima, kompletny, także skórzany kobiecy kostium. Z czego słowo skórzany nie jest tutaj użyte przypadkowo. Jakby wątków romantycznych było wam jednak za mało, no to jest również taki jeden z Adeline Watkins. W serialu to jest taka Lady Macbeth z Wisconsin, która szepcze Geinowi do ucha chore pomysły, podaje komiksy o nazistach i pewnie jeszcze trzymała latarkę, jak kopał w grobach. Normalnie partnerka w zbrodni Bonnie i Clyde w wersji dla dewiantów, no ale ile w tym było prawdy? No prawdą jest, że taka kobieta faktycznie istniała, ale jak zamknęli Eda Geina, to ta kobieta wyskoczyła do gazety i zaczęła opowiadać, że ona z nim była, uwaga, dwadzieścia lat, że się jej oświadczał, że był miły i słodki, że sobie gadali o morderstwach jak inni o pogodzie. Tyle, że parę tygodni później tej samej gazecie powiedziała, że w sumie to kłamała i znali się może parę miesięcy, parę razy byli w kinie i to tylko tyle.
Później ta kobieta okazała się mitomanką, która zwęszyła swoje pięć minut sławy przy okazji największej afery w miasteczku, a sam Ed nigdy o niej nawet słowem nie wspomniał. A Netflix wziął tę najbardziej niewiarygodną wersję i zrobił z niej prawie że główny wątek romantyczny. No bo po co się opierać na faktach, skoro można oprzeć scenariusz na niestabilnej emocjonalnie kobiecie, która zmieniała zdanie częściej niż chorągiewka na wietrze. Ed Gein to ojciec chrzestny wszystkich filmowych psycholi. Bez jego chorej historii nie byłoby może takiej psychozy, milczenia owiec, a teksańska masakra piłą mechaniczną to jest praktycznie splagiatowany katalog Ikei z mieszkania Geina. Czyli mebelki z kości, abażury ze skóry, on to wszystko miał w ofercie, zanim w Teksasie ktokolwiek w ogóle pomyślał o odpaleniu piły. Scenarzyści Netflixa doskonale świadomi tego wszystkiego odwalili numer stulecia. Wsadzili do serialu o Geinie scenę, w której on sam odpala piłę mechaniczną i gania z nią po lesie jakichś typów. Zrobili mu hołd z filmu, który sam zainspirował, tyle że Ed Gein nigdy w życiu nie biegał z żadną piłą, to nawet nie był jego styl. Trzeba więc pamiętać, że żaden z wyżej wymienionych filmów nie opowiada jego życia dosłownie, ale wszystkie czerpią z jego makabrycznej symboliki. I tak tytułem końca jeszcze szybkie odpowiedzi na szybkie pytania. Czy Ed Gein zabił kogoś w psychiatryku? No też nie. Po zamknięciu mówi się, że był przecież wzorowym pacjentem, grzeczniejszym od ministranta, pielił grządki i czytał Biblię. A ta niania, która rzekomo była jego ofiarą, bo zabrała mu pracę i szansę na miłość, to kolejna bajeczka napisana dla taniego dramatyzmu. Tak samo nie znalazł i nie odkopał grobu własnej matki. Natomiast prawdą jest, że to jej śmierć odpaliła w nim tryb nocnego archeologa, ale na części zamienne polował raczej u sąsiadek na cmentarzu. Strach pomyśleć, jaki poziom absurdu zaserwuje nam Netflix w czwartym sezonie, a czwarty sezon będzie, przypominam, chyba o Lizie Borden, co rzekomo siekierą załatwiła swoich rodziców i jeszcze jej za to podziękowali uniewinnieniem. Pewnie się okaże, że to nie była nawet siekiera, tylko, nie wiem, portal do innego wymiaru, a inspirował ją duch Eda Geina przemawiający przez toster.